Chciałbym zaprosić kolejnego wykładowcę, pana profesora Wojciecha Kiebzaka, konsultanta wojewódzkiego do spraw fizjoterapii i pan profesor reprezentuje Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach, Collegium Medicum. Panie profesorze, oddaję głos.
Dzień dobry, ja słyszę doskonale.
Tak, zapraszam, panie profesorze.
Dzień dobry. Przysłuchując, bardzo dziękuję za zaproszenie i cieszę się z takiej formy spotkania, że możemy wymieniać się poglądami. Ja w dwa tysiące pierwszym roku zrobiłem spotkanie ekspertów z, róż, z dziedzin różnych metod, z różnych metod ekspertów, którzy na tym spotkaniu mieli e, zapoczątkować ustawianie pewnych procedur, które mogą e, przy wspólnej dyskusji, jako wynik tej dyskusji, mogą stanowić podstawę do funkcjonowania fizjoterapii, skutecznej fizjoterapii. I widzę, że właśnie dzisiejsze zebranie ma taki charakter. Myślę, że to jest doskonała forma, ją trzeba bezwzględnie powielać. A w dyskusjach chciałem zwrócić uwagę wszystkim Państwu, że nasze wykłady nie wyczerpią każdego tematu, czyli wykazywanie, że ktoś czegoś nie powiedział, wydaje mi się, jest bardzo dobrą wskazówką, która ma stanowić spoiwo tej całej konferencji, natomiast nie jesteśmy w stanie objąć wszystkie zagadnienia. Ja zaobserwowałem trzy rzeczy, które będą na pewno w podsumowaniu bardzo ważne. Pierwsza rzecz to organizacja, czyli etapy postępowania z pacjentem, finansowanie tego pacjenta. Drugi element to diagnostyka, bardzo ważna diagnostyka i tu zwracam uwagę, że mówimy też o diagnostyce niemowląt, który dzisiaj postaram się Państwu, czy małych dzieci, jestem w stanie Państwu dzisiaj to zaproponować. I trzecia rzecz to treści. Czy właśnie przed usprawnianiem wydolności organizmu uruchomić przeponę, stawy żebrowo-kręgowe, czy pamiętać o nerwie błędnym, to wydaje mi się, że w czasie tej dyskusji może uda się nam wyjaśnić albo przynajmniej zaproponować. Proszę Państwa, o koronawirusie wiemy znacznie więcej niż w listopadzie czy jeszcze parę miesięcy temu. Faktycznie statystyki pokazują te półtora miliona, ale naprawdę nieznana jest liczba, bo przecież często jest podnoszony fakt bezobjawowego przechodzenia tej choroby. I tutaj dla ludzi, którzy wątpią w, funkcjon- w obecność powikłań koronawirusa, to chciałem tylko pokazać, że dwa lata wcześniej przy całym cyklu obliczeniowym zmarło sto osiem osób, które były w sezonie epidemicznym tymi pacjentami, które rzeczywiście te osoby zmarły jako powikłania grypy, więc tutaj jakiekolwiek uwagi w społeczeństwie, które no, dyskredytują występowanie tego zjawiska, jest absolutnie nie na miejscu. W objawach, które tutaj już częściowo zostały wymienione, niezwykle ważna rzecz, która będzie obciążała proces usprawniania pacjentów, proces leczenia usprawniającego, są to zmiany w płucach, które przy kombinacji szklanej szyby czy mlecznej szyby ze zgrubieniami przegród będą wywoływały zmiany o typie kamieni brukowych. Niezwykle charakterystyczne zaburzenia chemosensoryczne, często powtarzane przez wielu pacjentów, objawy grypopodobne. Ja wypisałem, może nie będę ich wszystkich cytował, siedemnaście objawów. Tutaj pani doktor, moja poprzedniczka, dokładnie to pokazała na swoim slajdzie. I <clears throat> trzeba wziąć pod uwagę, <clears throat> przepraszam, taki fakt, że jak wspomniałem, ile naprawdę ludzi zachorowało, my tego nie wiemy. Ze względu na tą linię, która teraz się pojawiła, około osiemdziesiąt procent zainfekowanych przechodzi chorobę bezobjawowo. Pytanie jest, co my możemy zrobić z tymi pacjentami? Co my możemy zrobić? Co my mamy zrobić? My bezwzględnie jesteśmy w zespole le- lekarskim, w zespole terapeutycznym, gdzie są oprócz fizjoterapeutów psychologowie. Musimy się zastanowić, jaki cel mamy sobie wyznaczać, aby no, być zadowolonym z tego procesu, aby się czuć bezpiecznie, aby stres, który towarzyszy pacjentom dotkniętym przez chorobę, nie był jedynym stresem, bo tutaj jest stres zespołu leczącego. Czy zachoruje, czy zachoruje kolejny raz, czy ja nie spowoduję swoimi działaniami powikłań, powikłań jatrogennych. I tak naprawdę to celem naszego tutaj spotkania powinno być wyznaczenie kierunków, standardów do poprawy jakości życia pacjentów, którzy są w stanie choroby lub są w okresie po chorobie. I trzeba tu podkreślić to zjawisko, które towarzyszy, czyli tak zwany długi ogon, który będzie wywoływał różne powikłania, który w okresie chorobowym będzie wywoływał różne stany chorobowe u pacjenta, które rzeczywiście takim charakterystycznym określeniem można zamknąć, że choroba jest nieprzewidywalna, absolutnie nieprzewidywalna jest. Tutaj <clears throat> w postępowaniu diagnostycznym oczywiście obraz T K, jak i badania genetyczne pokazują nam kwalifikację do grupy łagodny, umiarkowany, ciężki, krytyczny przebieg choroby. Ten poziom dedimerów niezwykle ważny, ale to rzeczywiście jest w fazie dopuszczania do fizjoterapii.
To postępowanie <clears throat> będzie związane z powikłaniami, które należy bezwzględnie wziąć pod uwagę. I tutaj część objawów przechodzi w powikłania, to jest tak właśnie ta kombinacja różnych zjawisk towarzysząca temu procesowi, ale tutaj nie należy, należy bezwzględnie pamiętać o różnych aspektach tego, tego, tego stanu, jakim między innymi jest wywołany burzą cytokin, czyli hipercytokinemią, która jest jednym z głównych czynników sprawczych wielu powikłań, wielu objawów w tej, w tym przebiegu infekcji koronawirusem. Dla mnie niezwykle ważną rzeczą jest komponenta sylwetki ciała, która <clears throat> z powodu długotrwałego przebywania w pozycji leżącej, czy też potem tego, tego okresu spadku aktywności, bo przecież musimy wziąć pod uwagę, że stan, w jakim znajduje się pacjent, czy to pacjent w stanie ostrym, czy w późniejszym okresie w pobycie podczas hospitalizacji, czy też pacjenci, którzy są na izo-, w trakcie izolacji, czy też kwarantanny, to jest zmiana warunków życia, gdzie pacjenci są zmuszani do przyjmowania pozycji albo sami ulegają takiej presji przyjmowania niewłaściwej sylwetki, która w wielu badaniach jednoznacznie pokazuje no, powikłania z tym związane. Bardzo y, ważnym kierunkiem w obserwacji pacjenta, oprócz oceny poziomu lęku, jest ocena stanu zmęczenia jego, który będzie nam dawał między innymi powikłania w zakresie emocji i brak motywacji do jakichkolwiek działań. A cały czas odnoszę nasze działania do takiego, takiego ustalenia całego procesu, aby oddziaływać na poprawę jakości życia bez względu na to, w jakim stanie pacjent jest, bo oczywiście ta jakość życia będzie różna w zależności od kryteriów podstawowych. Tutaj niezwykle ważny jest patomechanizm powikłań neurologicznych, <clears throat> które w burzy cytokin będzie objawiał się między innymi obrzękiem mózgu. Są wymieniane mechanizmy podobne jak w stwardnieniu rozsianym, czyli rozpadu otoczki mielinowej, czy po prostu zatorowe czynniki wywołujące. Nie ulega żadnej wątpliwości, że wczesna diagnostyka bezwzględnie nas tutaj zachęca, będzie zachęcała do bardzo wnikliwej oceny tej sytuacji. Oddziaływanie koronawirusa na nabłonek węchowy, na leukocyty, na, komór-, na, przepraszam, na komórki śródbłonka, czy bezpośrednio na komórki nerwowe wywołuje różne stany właśnie w tym zakresie, które będą stanowiły dla nas ważne wyzwanie, bo sprawność układu oddechowego niezwykle istotna w tym całym procesie, będzie wiązała się, jak już tutaj Państwo poprzednicy o tym wspomnieli, ja to podkreślam, z wieloma innymi schorzeniami, które mogą być indukowane albo mogą bezpośrednio <clears throat> towarzyszyć temu procesowi. Tutaj mamy encefalopatię, tutaj mamy zapalenie mózgu, tutaj mamy no, wspomniane zaburzenia węchu, tu mamy bardzo ostre schorzenia mózgowo-naczyniowe czy przetrwałe infekcje. Zmiany w tkance płucnej o różnym obrazie, tak już wcześniej wspomniałem, to rzeczywiście zagrażająca ciężka niewydolność oddechowa wymagająca fizjoterapii. Świadomość tych zjawisk i tego procesu stanowi jeden z głównych elementów funkcjonowania obsługi pacjenta. Sylwetka ciała, która ma ścisły związek z okolicznościami, z jakimi znajduje, w jakich znajduje się pacjent, będzie stanowiła skutkujące objawy ograniczeń w życiu codziennym, ale między innymi będzie powodowała wpływ na osłabienie siły mięśniowej czy właśnie samego cyklu oddechowego. Tym mechanizmem bezpośrednim jest między innymi tyłopochylenie miednicy związane z sylwetką, którą przyjmuje pacjent, czy to w pozycji leżącej, czy to w pozycji siedzącej w późniejszym etapie, ze zmianą kinematyki oddychania. I oczywiście tutaj to bezpośrednio będzie wpływało na ograniczenie prawidłową, prawidłowej pracy układu oddechowego, która jest taką ważną komponentą naszego całego działu postępowania. Kompleksowość jest oczywista, fizjoterapia, ale tutaj ostatni element psychoterapia i tu podkreślam psychoterapia nie tylko dla pacjenta, ale również dla zespołu obsługującego. Zespołu, który zajmuje się bezpośrednio pacjentami, którzy przechodzą te stany związane z koronawirusem. Cel usprawniania w takim prostym przekazie. <clears throat> Oczywiście <clears throat> bardzo mi się podobała tutaj ta część dotycząca postępowania diagnostycznego, kwalifikacji do wysiłku, oceny postępów u, u pacjenta, ale w praktycznym znaczeniu zniesienie restrykcji wynikających z przyjmowanej sylwetki, poprawa sprawności układu i krążenia, przywrócenie optymalnej aktywności motorycznej, która będzie stanowiła ukoronowanie tych naszych działań. I nie zapomnijmy o zapobieganiu powikłaniom i o profilaktyce. Planowanie fizjoterapii to jest właśnie ta część organizacyjna na różnych etapach w, w wspomnianych wcześniej programach ograniczonych, przy programach rozszerzonych. Ona ma charakter, musimy o tym oczywiście, musimy to uwzględnić, wiemy o tym, ale musimy to uwzględnić, że ona się odbywa w szpitalu oraz ambulatoryjnie czy w opiece domowej. Ocena funkcjonalna i tutaj bardzo mnie interesuje wynik naszej konferencji, jakiego typu postępowanie w ocenie funkcjonalnej, które ma uwzględnić różne parametry, w tym również ruchomość przepony, będzie taką ważną składową opieki nad pacjentem. Ale chciałem podkreślić, że my musimy pamiętać o schorzeniach współistniejących i ograniczeniach, które występują jako powikłania, ale mogą być również elementem, który towarzyszy temu pacjentowi. To jest rzecz, która jest, może być w tle naszych działań, ale nie rezygnujmy z tego i w, przy całym zaangażowaniu, wielkiej emocji opieki nad pacjentem pamiętajmy również i o tych aspektach. Co jest dla mnie inspirujące tutaj do udziału w konferencji, bo oczywiście nie czuję się ekspertem od kowida, trzydziestoośmioletnia praktyka pracy również na intensywnej, na oddziale intensywnej terapii powoduje, że mam taki program i chętnie wysłucham wszystkich innych uwag, które będą poszerzały ten program działań i tu właśnie jest ten element. My musimy poszukiwać nowe, skuteczne rozwiązania. Mnie się wydaje, że to się nam dzisiaj uda, przynajmniej w jakimś stopniu zrealizować. Intensywność terapii jeden, półtora metr to jest, to jest, to jest stan spoczynkowy podczas leżenia, siedzenia. Dwa to jest bardzo łagodny wysiłek i to jest właśnie taki, <clears throat> takie kryterium, które należy wziąć pod uwagę. Aktywność fizyczna o niskiej, umiarkowanej intensywności dwa do trzy w zależności od zdolności pacjenta. Tutaj myślę, że badania pulsoksymetrem są bardzo fajnym wskaźnikiem i trafnym wskaźnikiem. I podkreślana bezwzględnie nasza rola i tutaj dotycząca bezpieczeństwa i pacjentów, i nasza, monitorowanie parametrów czynności układu oddechowego i krążenia, które będą miały realizować tę tą intensywność. Kiedy rozpocząć? Jak tylko pacjent został zakwalifikowany do fizjoterapii, tutaj czy poziom D-dimerów, czy wszystkie inne aspekty, które mogą powodować, będą uwzględniane przez nas, ale rzeczywiście one są kwalifikacją lekarską w, w tym trudnym momencie, bo to jest moment dużych emocji. Ja brałem udział właśnie w takim, w takich działaniach, są to olbrzymie emocje dotyczące rokowania i, i przeżycia pacjenta. Są główne elementy jak przepływ w drogach oddechowych oraz ewakuacja wydzieliny. Celem jest zapobieganie i lub spowolnienie szybkiego pogorszenie, pogorszenia funkcjonowania fizycznego i emocjonalnego. Tych, tych dwóch sfer nie jestem w stanie rozdzielić i uważam, że one są bardzo ważnym elementem opieki nad pacjentem. Sylwetka ciała, ona wpływa na kinematykę klatki piersiowej. Tutaj zmiany w cyklu oddechowym od niej są zależne, zaburzenie gospodarki tlenowej, pogorszenie fizjologicznych funkcji narządów i tkanek jako skutek, pogorszenie typowych parametrów spirometrycznych.
Pamiętając o aktywności, no to chcę wspomnieć, że nie tylko diafragma, ale transversus, serratus anterior są te mięśnie, które biorą aktywny udział w układzie stabilizacyjnym, ale biorą, są to również mięśnie, które usprawniają proces respiracji, jak również mięśnie dna miednicy, które wtórnie poprawiają wyniki spirometryczne, o czym jeżeli zapomnimy właśnie w tym natłoku emocji, w tym naszym zaangażowaniu, no możemy sami sobie utrudniać ten proces uzyskiwania postępów. Mostek i kość krzyżowa możemy wpisać w trójkąt, ruch jednego elementu wpływa na pozostałe relacje, ustawienia. Tu geometria euklidesowa bardzo dobrze nam pozwala to wyjaśnić i to też jest jeden z elementów składowych, który towarzyszy nam przy opiece nad pacjentem. Efekty korekty ustawienia kręgosłupa najlepiej pokazuje ta grafika z wydłużoną fazą wydechu. Czerwona grafika pokazuje nam postawę nieprawidłową, wadliwą, czyli pacjenta w tej typowej zgiętej pozycji, slump position. Terapia w warunkach O J O <clears throat> techniki ciśnienia, wspomaganie wydechu, drenaż, ale pamiętamy tutaj o pierwszej fazie obrotu i tu chciałem bardzo dołożyć jako treść naszych obserwacji, opieki nad pacjentem. Zaraz będę mówił o metodzie Vojty, dlaczego metoda Vojty i jakie ona ma uwarunkowania, ale kinesiology taping oraz integracja sensoryczna włączamy u pacjentów techniki stymulacji obwodowej, które mają powodować, że w powikłaniach neurologicznych my tym pacjentem się zajmujemy we bardzo wstępnym, wczesnym okresie. Metoda Vojty poprawia. To są parametry jednoznaczne, które pokazują i co ciekawe, w tym ruchu przepony, i tutaj właśnie mamy jakby uzupełnienie tego wcześniej wspomnianego holistycznego, kompleksowego traktowania pacjentów. Miałem przyjemność być na rocznym szkoleniu w Monachium profesora Vojty i profesor Vojta mówił, że był w ośrodku mózgowych porażeń dziecięcych, które to dzieci z zaburzeniami oddychania, zwykle to zapalenie płuc i oskrzeli, były uciskane w strefie piersiowej i zobaczył, że tam poruszają się odcinki ciała. I taka cała była historia, więc pierwsza faza obrotu i strefa piersiowa swoją genezę ma właśnie w poprawie jakości oddychania i w leczeniu powikłań. Stymulacja wpływa, tutaj mamy jednoznacznie wykaz elementów, które pokazują, że warto o tym bezwzględnie pamiętać, jeżeli myślimy cały czas o tej wspomnianej poprawie jakości życia. Metoda Vojty nie powoduje istotnego obciążenia układu, podkreśla się bezpieczeństwo stosowania. Tutaj gorąco zachęcam do, do drążenia tego tematu. Kinesiology taping, mamy również jednoznaczne wyniki dotyczące poprawy i sensu stosowania tych działań. Ciekawostką jest zmniejsza uczucie zmęczenia. Jest również bezpiecznym narzędziem w, w działaniach leczniczych. Kontynuacja, w tej kontynuacji musimy pamiętać cały czas o reedukacji posturalnej, która sama w sobie jest aktywnością neuromotoryczną i trening wydolnościowy. I tutaj powinienem napisać o wskazaniach, które będą, czyli ten plan leczenia, który będzie oparty o, o bezwzględne postępowanie i wyniki badania funkcjonalnego, w tym wydolności organizmu, wydolności pacjentów. Tu możemy się posługiwać rzeczywiście pojęciem, który nam ułatwia przynajmniej ogólne zarysy doboru terapii, które powinny być uzupełniane przekazywaniem prostych zaleceń. Bo pacjent wiedział, co ma z sobą robić, tak? Tutaj w tych działaniach trzeba też wziąć pod uwagę, że szczególnie w tym ostrym stanie mamy do czynienia z pacjentem nieprzytomnym, czy tak jak my mamy do czynienia z dzieckiem, z niemowlęciem, bo mieliśmy dwadzieścia dwoje dzieci, przy czym żadne nie było w stanie ciężkim z tych dzieci. Pamiętając o zaburzeniach nerwowo-mięśniowych, musimy pamiętać o wszystkich powikłaniach związanych z tym, jak na przykład zaburzenia naczynioruchowe czy utrata siły i wytrzymałości. Podkreślam jeszcze raz w budowaniu programu leczenia, planowania fizjoterapii, aby nie zapomnieć o usprawnieniu schorzeń współistniejących i stymulacja odporności, która <clears throat> mogła być też zwieńczeniem naszych działań, pamiętanie o, o, o takich elementach jak sen, dieta czy aktywność ruchowa. Proces kontroli, należy zachować pełną kontrolę procesu leczenia, jest zupełnie oczywiste i tutaj padało to wiele razy w prelekcjach. Błąd interpretacji będzie skutkował powikłaniami i tutaj mówimy o bezpieczeństwie nie tylko pacjenta, ale bezpieczeństwie również naszym. Wzrost objawów duszności, sygnał zwiększonej dynamiki, trzeba bezwzględnie alarmować, brać udział w tym procesie obserwacji pacjenta w kontaktach z, z, z grupą lekarzy. I ten element monitorowania w naszych warunkach, czyli z tym pacjentem w pobycie, podczas pobytu w szpitalu, czyli pulsoksymetria i pomiar wszystkich parametrów z tym związanych, rzeczywiście pozwala nam planować i zajmować się tym pacjentem. Poprawa parametrów oddechowych wymienionych tutaj wskazują na dobre efekty stosowania tych elementów, jak korekta sylwetki ciała, metody Vojty oraz kinezjology tapingu. Stosowanie korekty sylwetki i wzorców globalnych stanowi propozycję rozszerzenia systemu usprawniania pacjentów z COVID dziewiętnaście i w zespole postwirusowym. Bardzo dziękuję.